W defensywie pola walki, w taktyce wojskowej. Wszystkie niezbędne elementy przygotowujące nas do pracy w służbach mundurowych. Serdecznie zapraszamy do nas.
To jest bardzo dobry sposób, ponieważ gimnazjaliści nie muszą iść na dni otwarte szkoły, mogą przyjść, zapoznać się z ofertą z każdej ze szkół i porozmawiać z uczniami, dowiedzieć się wszystkiego, zapytać to, co ich ciekawi.
To było ideą tego, tak, żeby wszystko skupić w jednym miejscu, żeby młodzi ludzie, którzy kończą szkoły i planują swoją dalszą karierę edukacyjną, żeby mogli sobie podejść na spokojnie, zobaczyć wszystko w jednym miejscu. Daje to możliwość również porównania.
I w tamtym roku uczestniczyłem, bo właśnie w tamtym roku byłem w trzeciej klasie gimnazjum. Uważam, że to jest naprawdę świetny pomysł, żeby wszystkie szkoły mogły się spotkać w jednym miejscu i również porozmawiać z przyszłymi uczniami trzeciej klasy, pierwszej klasy technikum lub liceum. Uważam, że naprawdę to jest świetna inicjatywa ze strony miasta, że pozwala na coś takiego organizować.
Są pewne takie trendy modowe, tak? Niewątpliwie takim powodzeniem cieszy się mechaniak, tak? Kierunki samochodowe, elektronika, komputery.
Zdecydowało to jakby przyszłość o tym moja, bo wiem, że ZSMiO wyszkoli mnie na fachowca właśnie w dziedzinach, które cały czas się rozwijają, więc one szybko nie zatrzymają swojego postępu, dzięki czemu będę mógł śmiało na przykład wejść na rynek pracy z takimi umiejętnościami, że zarobki będą też naprawdę wysokie.
Niewątpliwie są to kierunki weterynaryjne, weta nadal jako weta, tak? Kierunki te cieszą się powodzeniem.
Uważam, że WETA to jest jedna z tych szkół w Łomży, która przyciąga ludzi. Jest specyficzna, ma swoje bardzo duże zalety. Mamy wiele kursów, wiele możliwości i uczniowie po wecie mają co robić w życiu i na pewno nie będą się martwić o to, czy będzie praca, czy jej nie będzie, bo to jest załatwione z góry. Mamy bardzo dobre układy z Anglią, z Niemcami, jeździmy na różne kursy.
Myślę, że ekonomik też z kierunkami ekonomicznymi, zespół szkół technicznych. To są kierunki, które są kierunkami moim zdaniem przynajmniej takimi przyszłościowymi. Wszak wiemy, że budownictwo będzie się rozwijało, wszak wiemy, że geodeci są potrzebni. Wiemy, że mechanicy, informatycy, elektronicy, prawda, są niezwykle, niezwykle potrzebni. Mamy coraz więcej sprzętu w domach, a więc kierunek mechatroniczny jest czymś idealnym.
Ekonomik oferuje 5 kierunków czteroletniego technikum: ekonomiczne, handlowe, obsługa turystyczna, organizacja reklamy i logistyczne oraz profil humanistyczny w trzyletnim liceum.
Każdy z kierunków zawodowych musi odbyć dwukrotnie praktykę w przeciągu 4 lat. W zależności od tego, jaki wybierzecie kierunek, jest po prostu w innym miejscu praktyka odbywana.
To, że jesteśmy ogólnokształcącym, nie znaczy, że opieramy się tylko na nauce i na tych przedmiotach, bo także bardzo dużo działamy, żeby uczniowie mieli coś więcej niż tylko naukę, dlatego także tworzymy akcje charytatywne, żeby każdy mógł czerpać radość z tej szkoły.
Co roku organizujemy bardzo dużo akcji w szkole. Organizujemy giełdę szkół. Możemy wybrać tam studia, zapoznać się z ofertą. Urządzamy nocny maraton świąteczny, na którym robimy wiele ozdób świątecznych, które później rozdajemy mieszkańcom Łomży. W naszej szkole są także Dni Kultury Uczniowskiej Żołnierzyki. No i mamy bardzo wspaniałych nauczycieli, którzy bardzo wykształcą nas.
W LMS-ie macie większe jakby prawdopodobieństwo tego, że wystartujecie w jakichś większych zawodach. Jest dobre szkolenie sportowe. Nasza szkoła też nie odbiega od szkolenia naukowego, więc moim zdaniem nasza szkoła jest idealna. Nasza szkoła jest mała, nauczyciel podchodzi do uczniów indywidualnie, więc moim zdaniem dobrze przygotuje do matury, więc nasza szkoła jest super tak naprawdę.
Dlaczego warto uczyć się w katoliku? Jest bardzo dużo zalet i na pewno każda z zalet przekona kogoś innego do uczenia się u nas. Moim zdaniem jest tak, że nasza szkoła ma bardzo wysoki poziom nauczania. Ten poziom nauczania bierze się stąd, że mamy wysoko wykwalifikowanych nauczycieli, bardzo dobrze merytorycznie przygotowanych do prowadzenia zajęć i tak naprawdę to zależy od ucznia, na ile wykorzysta tą wiedzę, którą ma przekazywaną.
Nie, jeśli naprawdę ktoś chce się uczyć, to da radę pogodzić i sport i z nauką, tak? I można podzielić te wszystkie obowiązki razem.
Nasi nauczyciele bardzo fajnie podchodzą do każdego ucznia, z każdym sobie radzą.
Każdy kierunek pokazuje to, co ma najlepsze. Uważam, że gastronomia będzie pokazywała swoją musztrę kelnerską, my reanimację, a jeszcze technologia żywności pokazuje carving na roślinach. To zależy od wielkości tak naprawdę. Później sprawdzamy oddechy, tak jak u człowieka. Przyciągamy zewnętrzną część i obserwujemy, czy klatka piersiowa się unosi.
No dobrze, a jak nic, to co?
Następnie sprawdzamy tętno na tętnicy udowej zewnętrznej, na tej
Drugie LO to bez wątpienia szkoła z genialną atmosferą i to wszyscy to powiedzą. Daje genialne przygotowanie do matury, to świadczą wyniki z matur oraz daje naprawdę genialne możliwości dla aktorów, dla piosenkarzy, dla muzyków, dla sportowców, właściwie to dla każdego i zaraża dobrą energią.
My pokazujemy nasze warunki, nasze atuty naszej bursy i ogólnie po prostu co wszystko mamy do zaoferowania dla gimnazjalistów. Dużo mamy dwuosobówek, to jest właśnie moim zdaniem najlepsza rzecz w naszej bursie. Dobre jedzenie i dobrą lokalizację przede wszystkim.
Mamy wpływ na wszystko, począwszy od dzwonków na przerwę, kończywszy na form prowadzenia lekcji rozszerzonych. Także no, naprawdę tutaj mamy dużą swobodę i duże pole manewru.
Ja jeszcze mam taką osobiście nadzieję, że również wzrośnie zainteresowanie, jeśli chodzi o zawody robotnicze, a więc szkoły zasadnicze dzisiejsze, a już niedługo szkoły branżowe, prawda, które będą kształciły przyszłych robotników, którzy są niezwykle na rynku pracy potrzebni.
Lubię po prostu to, tak, ten zawód, ten fach i w ogóle wiem, że będę mogła pracę znaleźć.
Teraz jak się patrzy na statystyki, to się okazuje, że chyba nawet trudniej jest znaleźć robotnika niż inżyniera. Są to wszystkie łomżyńskie szkoły, czyli mamy 7 naszych zespołów, mamy 3 ogólniaki i tak jak tutaj panowie widzicie, również są szkoły niepubliczne, co też mnie bardzo cieszy, bo też są przecież na tym naszym rynku i też robią bardzo fajną, bardzo dobrą robotę.